W środę osiemnastego lipca wita Państwa Marta Padiuczenko. Zapraszam na magazyn miejski. A w dzisiejszym wydaniu Dziewczyna Gazety Zamojskiej, Tytoniaki dwa tysiące dwanaście, Igrzyska L Z S. W jednej z zamojskich galerii handlowych odbyła się finałowa gala Dziewczyna Wiosny dwa tysiące dwanaście, zorganizowana przez Gazetę Zamojską.
Bazując na swoich doświadczeniach z wyborów Miss Dziewczyny Gazety Zamojskiej, organizatorzy postanowili pójść krok dalej i zorganizowali konkurs Dziewczyny Zamojszczyzny. W minioną sobotę podsumowano pierwszy kwartał konkursu, nagradzając wybraną przez czytelników Dziewczynę Wiosny.
Zaprosiliśmy wszystkie dziewczęta, które biorą udział w konkursie, zarówno w etapie Dziewczyna Wiosny, jak i Dziewczyna Lata. Wszystkie które, panie, które się zgłoszą, otrzymają od nas karnety na bezpłatną usługę kosmetyczną, na również bezpłatną sesję fotograficzną. No i dzisiaj będzie podsumowanie i wręczenie nagród finalistkom etapu Dziewczyna Wiosny. To jest dopiero początek, to jest pierwszy etap dziewczyna, zamknięcie etapu Dziewczyna Wiosny, później będzie Dziewczyna Lata, Jesieni i Zimy i mamy nadzieję na początku przyszłego roku zamknąć konkurs wielką galą Dziewczyna Roku. Oczywiście wszystkie panie, również te, które dzisiaj otrzymają nagrody, biorą udział cały czas w konkursie, ponieważ można wysłać es em esy na kandydatki. Na stronie internetowej Gazety Zamojskiej w w w kropka zamojska kropka com są wszystkie informacje i na bieżąco wyniki, czyli każdy es em es, który przychodzi, ma odzwierciedlenie na naszej stronie internetowej.
Dziewczyną Wiosny została Anna Rycaj, uzyskując dziewięćset trzydzieści sześć es em esów, zgarniając tym samym całą pulę nagród.
<laughs> Jestem naprawdę w dużym szoku, ale przede wszystkim jestem szczęśliwa.
Spodziewała się Pani takiego sukcesu?
Była nadzieja, ale jakoś konkretny jakiś... <laughs> Aż mi brakuje słów.
Drugie miejsce z liczbą dziewięciuset trzydziestu głosów zdobyła Dominika Budzyńska.
Cieszę się bardzo, że zajęłam drugie miejsce. Jestem zadowolona, namawiałam wszystkich znajomych i nieznajomych, żeby na mnie głosowali, no i udało się.
Miejsce trzecie przypadło Joannie Momot. Tytuł Dziewczyny Mediów za największą liczbę kuponów otrzymała Karolina Błaszczak. Imprezę uświetniły występy zespołu Oni z Piotrem Szymańskim na czele. Piotr był również konferencjerem imprezy. Pokaz umiejętności karate zaprezentowali członkowie Roztoczańskiego Klubu Karate Tradycyjnego.
Po raz szósty w Nieliszu odbyło się ogólnopolskie święto kwiatu tytoniu.
Ogólnopolskie święto tytoniu, potocznie nazywane tytoniakami, to już tradycja kultywowana w Nieliszu.
Akurat w tym czasie kwitnie tytoń, a jak kwitnie tytoń, to znaczy, że zaczynają się zbiory. A jak są zbiory, to są pieniądze dla rolników. Dlatego też zaczęliśmy świętować ten czas.
A świętowano przez dwa dni. Swoje talenty prezentowały panie z koła gospodyń wiejskich, zespoły, soliści z Gminnego Ośrodka Kultury, były występy kabaretów, ale i również gwiazd. Na nieliskiej scenie koncertował zespół Happy End oraz Mieczysław Szczęśniak. Tytoniaki mają na celu również podsumowanie roku pod kątem plantacji tytoniu.
Tytoniaki są połączone wspólnie z programem Polski Wschodniej i dzisiaj również odbywa się pierwsza konferencja. Program był wspólnie pisany z gminą Radomyśl. Dostaliśmy środki około czterysta tysięcy złotych dla dwóch gmin. Jest to program promocyjny plus do tego konferencje dwóch różnych gmin na terenie Polski Wschodniej. Gmina Radomyśl to województwo podkarpackie, Nielisz lubelskie. Myślę, że przez ten program będziemy chcieli wypromować, pokazać życie ludzi w jednym, jak zarówno w drugim województwie po stronie wschodniej Polski.
Jak się okazuje, uprawa tytoniu przestaje być opłacalna, wszystko drożeje, a cena tytoniu spada, skarżą się plantatorzy. Wielu zrezygnowało już z uprawy, inni uprawiają, bo nie mają innej alternatywy. Święto kwiatu tytoniu jest chwilą odetchnienia od codziennych problemów plantatorów.
To było prawdziwe święto sportu. W Szczebrzeszynie odbyły się trzynaste powiatowe Igrzyska L Z S mieszkańców Zamojskiej Wsi.
Szczebrzeszyn gościł najlepszych sportowców z powiatu zamojskiego na trzynastych powiatowych igrzyskach L Z S mieszkańców Zamojskiej Wsi.
Rozpoczęliśmy wczoraj czternastego. Wczoraj były gry eliminacyjne w piłce nożnej kobiet, mężczyzn w siatkówce. Łącznie wczoraj startowały i zawody strażackie młodzieżowe drużyn pożarniczych, dziewcząt, chłopców i kobiet. Łącznie wczoraj startował w sobotę na tych pięknych obiektach w Szczebrzeszynie ponad tysiąc osób. Dzisiaj finał, uroczyste otwarcie i przebieg naszych konkurencji rekreacyjno-sportowych. Startuje czternaście gmin powiatu zamojskiego, jedna gmina z Biłgoraja, gmina Biłgoraj, poza terenu powiatu.
Zawodnicy rywalizowali między innymi w takich dyscyplinach jak piłka nożna, piłka siatkowa, koszykówka, przeciąganie liny, sztafeta sprawnościowa, przenoszenie worków z piaskiem, zlot turystyczny, bieg na czas, skok w dal, lotka, wyciskanie odważnika, przerzucanie opony traktorowej, tenis stołowy, tenis ziemny, warcaby oraz zawody sprawnościowe z bezpieczeństwa ruchu drogowego. Były też konkurencje dla samorządowców. Dwudniowe zmagania po raz czwarty wygrała gmina Sitno, druga była gmina Zwierzyniec, a trzecia gmina Zamość. Gościem igrzysk był minister pracy i polityki społecznej Władysław Kosiniak-Kamysz, pełniący również funkcję przewodniczącego Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych.
Jesteśmy w szczególnym roku, ponieważ Parlament Europejski przyjął ten rok jako rokiem aktywności osób starszych i solidarności międzypokoleniowej. A właśnie sport jest tą rzeczą, gdzie tą solidarność międzypokoleniową można bardzo fajnie realizować, można wdrażać w życie. To też jest integracja społeczna, to jest walka z wykluczeniem społecznym, to jest przede wszystkim i zawsze dobra zabawa, więc mam nadzieję, że te trzynaste powiatowe igrzyska, które odbywają się dziś w Szczebrzeszynie, ale są świętem całej ziemi zamojskiej, świętem sportu dla, dla tej ziemi, będą dobrą okazją właśnie do integracji społecznej, bo to też osoby niepełnosprawne, to rywalizacja między gminami. Myślę, że bardzo fajne przedsięwzięcie, które należy wspierać i promować.
Honorowy patronat nad imprezą objął Arkadiusz Bratkowski, poseł do Parlamentu Europejskiego oraz przewodniczący Rady Powiatowej i Miejskiej Zrzeszenia L Z S w Zamościu.
Ja powiem, cieszę się niezmiernie, że jednak w mieszkańcach powiatu zamojskiego jest coś takiego, by wspólnie razem spotkać się i rywalizować. Rywalizować na tej niwie sportowej. Ja wyrosłem z L Z S-ów i obecnie jako ten prezes powiatowy Ludowe Zespoły Sportowe Powiatu Zamojskiego jest to dla mnie przeogromna, taka duża wewnętrzna satysfakcja, że możemy nadal wspólnie razem dawać coś tym, którzy i tym najmniejszym, i starszym, by w tej rywalizacji sportowej mogli sięgać po zwycięstwa, bo tu nie ma przegranych.
Igrzyska były również okazją do podziękowania dla działaczy L Z S oraz dla osób, które aktywnie wspierają wszelkie inicjatywy ludowych zespołów sportowych. Otrzymali oni podziękowania z rąk ministra Kosiniaka-Kamysza oraz europosła Bratkowskiego.
W środowym wydaniu magazynu miejskiego to już wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę, a na kolejne wydanie zapraszam w piątek o siedemnastej piętnaście. Do zobaczenia.